Anglii. Słyszymy się, Ewo?
A, witam, witam wszystkich.
Witam serdecznie.
Tarantulla albo Ewka, ta, która zjadła zakazany owoc. Może być?
Tarantulla, tak?
Tak, tarantulla. I ta, która zjadła zakazany owoc.
Dobrze, dobrze.
To
Leszek, bardzo mi miło. Droga Tarantullo, z czym do nas dzisiaj dzwonisz?
jestem wierząca we wszystko i w nic wierzę. I tak na śmiesznie, ja tam się Tak?
Mocno. Przepraszam.
<laughs> Tak na śmiesznie, bo powiedziałam odnośnie tego, że chcę przedstawić na śmiesznie przykazania. Także, czyli jeżeli ktoś nam dał jakieś przykazania, no to te przykazania mają jakąś celowość. I nie wiem, od czego zacząć w tych przykazaniach. Może od takich prostych rzeczy. Jeżeli na przykład jest przykazanie, jakiś Bóg dał nam przykazanie nie kradnij, no to chyba każdy człowiek, który nie chce być okradziony, będzie wiedział, żeby nie kraść. Czyli nawet ten, który nie wierzy w Boga, no też powie, że to jest uniwersalne prawo. Zgadza się?
Tak, oczywiście, Agnieszko Tarantulo, jak najbardziej się z tobą zgadzam i powiem...
Ewa.
Słucham?
Marcin, teraz mamy Ewę na linii. Popatrz na jej.
A, Ewa. <laughs> Tak, Ewo Tarantulo, jak najbardziej się z tobą zgadzam i powiem ci więcej, są mocne dowody na to, że ludzie wcale nie potrzebują Boga, aby być osobami moralnymi. Chociażby moralność przedstawiona w Biblii, słynna z Księgi Kapłańskiej, jest żywcem wzięta z kodeksu Hammurabiego, który jest znacznie starszy niż Księga Kapłańska.
No ja już się w to nie zagłębiam, bo wiem, że są jeszcze jakieś tam inne spisane i że to wszystko zostało właśnie splagiatowane, ale ja, Ewka, która zjadła zakazany owoc, a teraz pożeram zakazane owoce, więc mam swoje ale. Na przykład drzewo poznania dobra i zła, czyli wyszłam od przykazania takiego prostego nie kradnij, a drzewo poznania dobra i zła, to ja, Ewka, muszę wam powiedzieć, że to jest dualizm i to napisałam do sądu w Anglii, że właśnie drzewo poznania dobra i zła jest to dualizm, czyli z czyjegoś punktu widzenia coś jest dobre, a z czyjegoś punktu widzenia innego kogoś jest to samo coś jest złem. Czyli to jest dualizm. Zgadza się?
No, myślę, że tak.
Dualizm w sensie relatywizm?
Dualizm,
Obiektywizm w tym sensie?
czyli tą samą kwestię, czyli to samo na przykład zachowanie, czyli kradzież, ktoś może określić, że to jest dobre, a ktoś inny powie, że to jest złe. To znaczy najpierw powinno być złe, a później, że dobre. Ktoś, kto ukradł, no to co, dobrze sobie zrobiłem.
A wiesz, Ewo, zależy, bo większość ludzi raczej nie lubi kraść. To jest, kradzież to jest zachowanie, tak, ale chodzi generalnie o takie zachowania, powiedziałbym, antyspołeczne.
A to tylko taki przykład.
Większość ludzi tego nie podziela. Nie lubi kraść, nie lubi mordować i wynika to z tego, że sami nie chcieliby być ani okradzeni, ani zamordowani. Więc raczej to wychodzi bezpośrednio z tego, jacy jesteśmy, z naszej natury, tak jak zostaliśmy wyewoluowani jako zwierzęta stadne.
Mhm. Tak, zgadzam się, tak, masz rację w tej kwestii, ale są takie mózgi, które mogą tak powiedzieć. Albo inna kwestia, na przykład kwestia tutaj już może taką bardziej, no, nie cudzołóż tak zwane, nie cudzołóż, czyli jeżeli załóżmy jakiś Bóg ojciec, czyli ojciec może miał na sobie doświadczył jakiegoś cudzołóstwa i powiedział, żeby dziecko jego nie cudzołożyło, ale nie powiedział dlaczego, tylko jest suche powiedzenie, nie cudzołóż, ale tu chodzi o konsekwencje, czyli jeżeli jesteśmy zazdrośni, no to wiadomo, że później mężczyzna zazdrosny o kobietę, no będą nieprzyjemności, nawet dochodzi do zabójstw. To, co wcześniej powiedziałeś, że ludzie nie chcą być, żeby byli zabici, raczej tego nie lubią. Czyli chodzi o konsekwencje, czyli w kradzieży i w cudzołóstwie też chodzi o konsekwencje. Moim zdaniem w Biblii jest to jakiś suchy zapis. Zgadza się?
Chciałem tylko nadmienić,
Zgadzam się.
Mhm.
Marcin?
chciałem tylko dodać, że cudzołóstwo rozumiane w sensie chrześcijańskim to nie jest tylko zdrada swojego małżonka albo swojego partnera, tylko jest to każda relacja intymna z kimś innym niż nasz małżonek. Czyli nawet jeśli jesteśmy od zawsze singlami, ale wejdziemy na przykład w relację, nie wiem, friends with benefits albo one night shot, to i tak to będzie z punktu widzenia Kościoła cudzołóstwo, mimo że my żadnej krzywdy nie wyrządzamy, żadnej emocjonalnej krzywdy nie wyrządzamy osobie, której moglibyśmy tę krzywdę wyrządzić.
No tak, bo no jest taki zapis, że niby to Jezus powiedział, że nawet gdybyś spojrzał na kobietę i pożądał w sercu swoim, to już popełniłeś cudzołóstwo. Także, czyli moim zdaniem jest to bardziej, żeby zapanować nad naszymi zmysłami, które no, gdzieś tam nam fantazjują.
Mhm.
Mam pytanie, Ewo.
Tak?
Myślę, że podzielam wiele z tych refleksji, które mówisz. To, co mówisz o dualizmie, ja postrzegam jako relatywizm moralny. To kwestia po prostu pojęć semantyki, to w tym momencie jest wątek poboczny. Ale czy dobrze usłyszałem, że ty byłaś w sądzie w Anglii mówić o takich rzeczach?
A to tak przy okazji napisałam, bo jestem oskarżana, że jestem chora psychicznie i miałam trochę rozpraw, a tę kwestię poruszyłam, gdy nie płaciłam czynszu, bo nie miałam pieniędzy, więc im napisałam gigantyczne pismo, a na koniec napisałam dokładnie coś tak, znaczy nie powiem dokładnie, tylko coś takiego. Na koniec napisałam takiego pisma przy niepłaceniu czynszu, że zmartwychwstają tylko bogowie, zmartwychwstała Ewka z raju, drzewo poznania dobra i zła jest to dualizm. Takim napisałam i oni mieli ubaw ze mną. Ewka jako Bóg zmartwychwstała.
Nic dziwnego.
<laughs> Także.
Strasznie mnie zaintrygował ten wątek sądu. Myślę, że mieli uśmiechnięty dzień w pracy.
Dlatego mówię, jestem już heretykiem. Jestem już heretykiem, ale ja mówię, no co, przecież chrześcijanie wierzą w zmartwychwstanie. Także i no, wierzą w jakąś duszę nieśmiertelną, to co powiedział chyba wąż do Ewki, a z drugiej strony wierzą w ciała zmartwychwstanie, więc ja mówię, Ewka zmartwychwstała z raju, no co, matka musi tupnąć nogą. Koniec tego dobrego.
Okej, dzięki za wyjaśnienie.
<laughs> Ale numer, przecież chrześcijanie wierzyli, no to teraz, no tak jak Jezusa ukrzyżowali, może mnie nie ukrzyżują za takie treści.
No.
Albo się wierzy, albo się nie wierzy. <laughs>
To nie te czasy, Ewo. Spokojnie. Teraz chrześcijanie mają inne metody wywierania wpływu społecznego, inne niż stosy i krzyże, więc możesz być o to spokojna.
No ja jestem ukrzyżowana tytułem chorej psychicznie, także, a ja mówię psy, hał, hał, hi, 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 <laughs> czyni e. <laughs> Dobrze, nie będę wam zabierała czasu, także niech inni się jeszcze dodzwonią.
Czy mogę jeszcze chwilkę przeciągnąć ten telefon?
Tak, oczywiście.
Wierzysz w Boga?
Raczej tak, nawet na tym napisałam, że tak, że wierzę, ale moja wiara jest raczej inna. Ja, tak jak w Biblii jest napisane, że stronnictwa Saduceusze nie wierzyli w ducha i zmartwychwstanie, a faryzeusze wierzyli w ducha i zmartwychwstanie, więc ja bardziej wierzę w ducha jako takiego, którego nie mogę pojąć i że ten duch jest jakąś wyższą siłą. Także ja szczerze mówiąc nie wiem, jak to jest, także nie powiem dokładnie. Na pewno nie wierzę w to, co jest gdzieś tam sprecyzowane, że tak jak inni. Ja wierzę inaczej. A duch, no nawet w Biblii jest napisane, że słowa są duchem, że Bóg jest duchem, że Boga nikt nigdy nie widział. Czy słowa, które wypowiadamy, to możemy widzieć? Nie. Więc nie wiem, ja to tak inaczej troszeczkę widzę to wszystko.
Czym jest duch?
Duch, oddech, oddech, to co mówimy, jak mówimy, to oddychamy, wypowiadamy się, tworzymy jakąś moc, kreację, czyli najpierw jest myśl jakaś, przychodzi nam do głowy, później coś ewentualnie wypowiadamy i według tej myśli, według tych słów kreujemy. Także Mhm.
Gdzie w tym wszystkim jest duch?
Rozumiem, Ewo.
Pomiędzy myślą a oddechem. Czym się różni duch od myśli, a duch od oddechu?
<laughs> No nie wiem, ja nie będę się wymądrzała tutaj w tej kwestii. Wiem, że jest coś takiego, bo kiedyś nawet lekarzowi psychiatrze zadałam pytanie odnośnie skąd przychodzą myśli. Czy wiemy, skąd przychodzą myśli? Ponieważ mi w szkole w podstawówce przyszła taka myśl na matematyce, bo lubiłam matematykę, więc w którymś momencie się nudziłam, bo jeszcze inne dzieci no, z opóźnieniem coś tam robiły i mi taka myśl przyszła. Ewo, jeśli chcesz coś mieć, to możesz to zdobyć, ale tylko w trudzie dopniesz swego celu, o czym ciągle marzysz. A ja mówię zaraz, ale ja o czym marzę? Ja nie wiem, o czym marzę. Skąd mi taka myśl przyszła? Więc nie wiem.
Czyli jeżeli byś kiedyś poznała wyjaśnienie naturalne, bez duchów, bez bogów, bez religii, bez zjawisk nadprzyrodzonych, skąd się biorą myśli w głowie, w mózgu, to by ci to rozwiązało tę zagadkę, tak?
Ale ja nie wiem, ja się nad tym nie zastanawiam. Teraz mogę się troszkę <laughs> też pośmiać, że może być na przykład, przepraszam, może nie zdejmą audycji, może powiem, MK Ultra, czy jak to się nazywa? Wpływ na ta broń jakaś? <laughs>
Ewo, ja bym jeszcze miał do ciebie jedno pytanie odnośnie tego, co mówisz o duchu i o myśli.
Tak?
Słyszałaś może o Wikanach?
Nie.
Wika to jest neopogaństwo. Ostatnio miałem dość długą rozmowę z jedną czarownicą, bo Wika to jest religia magii.
Co to jest? Co to jest? Nie usłyszałam, co to jest.
To jest neopogaństwo. Wika to jest neopogaństwo, to jest religia czarownic.
Neopogaństwo.
Ostatnio właśnie miałem jedną rozmowę dość długą z osobą, która siedzi w tej religii dość głęboko i to, co ona mi opowiadała, bardzo przypomina to, co ty mówisz. To znaczy, w Wika jest bardzo duży nacisk położony na wizualizację, na medytację. Jest czary Wikan polegają w głównej mierze na próbie przełożenia naszych myśli na rzeczywistość i to bardzo mi odpowiada temu, co ty mówisz o duchu.
Tylko że w pogaństwie jakimś to był światowid, a ja to jestem taka już apodyktyczna, ale jak nie mogę czegoś dopiąć, że tak powiem, uzyskać, to się odkręcam napięcie i odchodzę. O światowidzie, czyli te rzeźby. Ja to jestem taka, że już bym wszystkie kościoły, wszystkie rzeźby, wszystkie ten zlikwidowała. Oczywiście najpierw trzeba by było ludzi uświadomić. <laughs> Bo w pogaństwie też mi się, i nawet w tym neopogaństwie, bo ja gdzieś tam coś zerkam na ten, nie znam tego słowa, także zerkam na to, ale to widzę, że to wszystko za tym kryje się biznes, a dodatkowo jestem zbuntowana księgowa, a ja jestem gaduła, od gada, gaduła, także lubię sobie pogadać.
Właśnie słyszę, że lubisz sobie pogadać, a ja też mam do ciebie kolejne pytania. Czy spieszysz się już, czy musisz pomyśleć, czy jeszcze nie?
Nie, ja się nie śpieszę, tylko tam ktoś pewnie czeka, że chce się dodzwonić. Ja tydzień temu do was dzwoniłam i się nie dodzwoniło, nie doczekałam, także... Ale proszę bardzo.
Bardzo się cieszę, że się dzisiaj doczekałaś. Cieszę się, Ewo, że rozmawiamy. Bo wspomniałaś o takim wątku, jakie są możliwe potencjalne wyjaśnienia, skąd w naszym mózgu biorą się myśli. Ten temat mnie strasznie zaintrygował. Chciałbym tej sprawie się teraz przyjrzeć na chwilkę, ok?
Mhm.
Zróbmy sobie taki eksperyment umysłowy. Zapraszam widzów, żeby u siebie w głowie też go zrobili. Marcinie, ciebie również. Droga Ewo, zadam ci pytanie i nie odpowiadaj od razu na głos, tylko chodzi o to, że zobacz, co się wydarzy w twojej głowie i cię zaraz o to dopytam. Dobra?
Mhm.
Okej. To jest na razie cichy eksperyment umysłowy, bez mówienia na głos.
Pomyśl o znanym aktorze, który jest mężczyzną. Zauważ pierwsze nazwisko, które ci przyjdzie do głowy. Zaraz ciebie spytam, Marcin, zaraz ciebie spytam, Ewo. Drodzy widzowie, piszcie na czacie. Pierwsze nazwisko, jakie przychodzi do głowy, znany aktor mężczyzna. Nie?
Przepraszam, przepraszam, nie moja tematyka, bo ja się nie znam na aktorach.
I teraz, Ewo. Okej, ale pewnie widziałaś choć jeden film w życiu, nie?
Tak, ale to ja w ogóle mój mózg pracuje z opóźnieniem i jak usłyszałam już o jakimś aktorze, to mam mętlik w głowie. Owszem, jakieś sceny filmu.
Dobra, spoko, dobra.
Słucham?
Dobra, nie ma problemu, zmieniamy kategorię, tylko wiesz, nie mów na głos, nie? To jest kluczowe.
Mhm.
Nie wiem, muzyka, sport, cokolwiek.
A, ja jestem
Polityka,
religia bardziej, polityka to.
książki, religia. O, dobra, religia, okej, nie? Pomyśl o kobiecie, która ci się kojarzy ze światem religijnym. Dowolnej kobiecie z dowolnej religii. Pierwsza kobieta, która ci przyjdzie do głowy.
Mhm.
Zmieniamy kategorię, Marcin, Ewa, drodzy widzowie, tak? Kobieta związana z religią. Ewa, kto ci przyszedł do głowy?
Przepraszam, teściowa.
Teściowa, okej, nie? I teraz twój mózg powiedział ci teściowa, nie?
Mhm.
Czy to było tak, że ty miałaś w głowie listę wszystkich osób, tak jakbyś wzięła, wiesz, kartkę, długopis, nie? I widziałaś jakby w głowie listę wszystkich tych osób, teściowa, Matka Teresa z Kalkuty, Maria Magdalena i tak dalej, nie? Maria Zawsze Dziewica, wszystkie te osoby, ale świadomie wybrałaś teściowa, czy nie? Czy mózg po prostu ci powiedział teściowa?
Od razu teściowa, jakichś tam innych nie miałam w głowie, ale muszę powiedzieć, że teściowa nie jest nie wiadomo jak religijna, także jest, ale tak mi przyszło na myśl. Chyba się nie nadaje do takich eksperymentów.
Tak. Ale absolutnie się nadajesz, zrobiłaś dokładnie to, co jest potrzebne, nie? Marcin, kto ci przyszedł do głowy jako pierwszy?
Królowa Kunti.
Królowa Kunti.
Królowa.
Tak po prostu przyszło ci to pierwsze do głowy, nie? Drodzy widzowie, piszcie na czacie, kto wam przyszedł pierwszy do głowy.
Tak.
I teraz, Ewo, absolutnie się nadajesz, my wszyscy nadajemy się do tego eksperymentu, bo o co chodzi? Na czym polega ten eksperyment i co on ma pokazać? Nie miałaś wpływu żadnego na to, że mózg ci powie teściowa. Marcin nie miał wpływu na to, świadomego na poziomie wolnej woli, że jak to tam, Kunti?
Tak. Hinduska.
Okej.
Okej, spoko. I teraz, nie miałaś na to wpływu. Nikt z nas nie ma wpływu na to świadomego, na poziomie wolnej woli, co mózg powie. Tak? Wrzucamy pytanie i teściowa. I teraz podsunęłaś rozwiązanie jedno z możliwych. MK Ultra zrobiło tak, że ty masz w głowie teściowa. To jest jedna z hipotez, tak? Dobrze rozumiem?
Chyba tak, nie wiem. <laughs>
Mhm. I jakie widzisz inne możliwe opcje? Skąd mózg ci powiedział teściowa? MK Ultra, tak? Pierwsza opcja. Czy widzisz jakieś inne?
Nie, ja nie wiem. Ja nie wiem.
Okej. A nie wiem jest w pełni akceptowalną opcją w tym programie, tak? Tutaj nikt nie krzyczy, jak słyszymy nie wiem. Nie wiem, spoko. I teraz, jak myślisz, czy MK Ultra jest jedyną możliwą hipotezą wyjaśniającą tą sytuację? Czy może być tak, że właśnie nie wiesz, a są inne opcje, których jeszcze nie znasz?
I jeżeli na przykład bym poszła drogą MK Ultra, to załóżmy, teraz mają ludzie, załóżmy, wychodzę z założeń, bo w ogóle jestem ze społeczności, wcześniej była pani, która była u Świadków Jehowy, a ja wychodzę z badaczy, Zrzeszenia Wolnych Badaczy Pisma Świętego, więc jako prawdziwy badacz wychodzę z założeń. I teraz, jeżeli ludzie mają tą technologię MK Ultra, jeśli ona się tak nazywa, to dobrze, a jeśli przekręciłam, to przepraszam, to jeżeli wezmę pod uwagę odkrycia naukowców, którzy mówią o jakichś innych tych cywilizacjach, może oni też mają to MK Ultra i mają wpływ również na tych, którzy stworzyli to MK Ultra i wchodzimy w pętlę.
Mhm. I teraz, w jaki sposób możemy sprawdzić, czy MK Ultra w twoim mózgu przed chwilą dało odpowiedź teściowa? Czy mamy jak to sprawdzić, czy nie mamy jak to sprawdzić?
O, ja już się zmęczyłam. Ja nie lubię takiego testu.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Zmęczyłem cię tymi pytaniami, tak?
Tak, przepraszam, bo ja się nad tym nie zastanawiam. Ja wiem, że może was to fascynuje, ale ja po prostu, no tak.
Tak, fascynuje nas to absolutnie.
Mhm.
Na tym polega ten program. W co ludzie wierzą i dlaczego, nie?
No. Także przepraszam, że wam nie odpowiem.
Lubimy tę robotę, lubimy takie rozmowy.
Przepraszam, że wam nie odpowiem, ale no.
Nie ma problemu.
Także.
Zróbmy tak, ja już cię nie męczę, bo bardzo nie chcę cię zmęczyć tym telefonem, po prostu chcieliśmy porozmawiać, tak? Luźno, na spokojnie, na swobodnie. Pomyśl proszę po odcinku, obejrzyj to nagranie raz jeszcze, nie? I pozostawiam cię dzisiaj z pytaniem otwartym. Może kiedyś jeszcze zadzwoń w tej sprawie, pomyśl na spokojnie, jak chcesz, to pogadamy. Pytanie brzmi, nie? I na tym pytaniu sobie kończymy ten telefon.
Mhm.
W jaki sposób możesz sprawdzić, czy MK Ultra w twojej głowie wysłało ci jakąkolwiek drogą odpowiedź teściowa? Czy możesz to sprawdzić, a może nie możesz tego sprawdzić? A jeżeli możesz to sprawdzić, to jak? Bardzo chciałbym usłyszeć, jak możesz to sprawdzić, że MK Ultra już potwierdzić to, dowodowo potwierdzić, nie? Bo może być tak, stawiam pytanie, że nie masz jak sprawdzić, czy MK Ultra wysłało ci odpowiedź teściowa do głowy. Jeżeli nie masz jak sprawdzić, no to dochodzimy do pytania, no to skoro nie masz jak, jakby nie masz dowodów na ten temat, tak, hipotetycznie, to dlaczego tak myślisz? I to pytanie mnie fascynuje, nie chcę cię w tym momencie męczyć dalej.
A to może ja tam.
Obejrzyj nagranie potem.
A to może ja tam źle coś powiedziałam. Ja powiedziałam, że może coś tam, a może później, nie wiem, się zagubiłam w tym, co mówiłeś i może tak wyszło, że ja uważam, że to MK. Nie, ja po prostu tylko tak fantazjuję, że wiem, że coś takiego jest. Są takie eksperymenty, ale nie to, że ja się z tym utożsamiam, nie wiadomo jak. Także jest. Jeśli namieszałam, to przepraszam.
Mhm. Nie namieszała się, okej. Z jakiegoś powodu, kiedy cię spytałem, skąd słowo teściowa pojawiła się w twojej głowie, sama zaczęłaś, tak? To są twoje słowa. Może MK Ultra tutaj coś działa.
A no właśnie, może.
I teraz. No.
Ale ja powiedziałam na początku, że ja tak dla śmiechu no, nie podchodzę do tego aż tak bardzo poważnie. Czyli do religii podchodzę ze śmiechem i tutaj do takich kwestii też podchodzę ze śmiechem.
Mhm. Czy według ciebie MK Ultra ma faktyczny wpływ na ludzi na masową skalę?
Mhm.
Realny, rzeczywisty?
Nie wiem, ja powiem tak jak w sądzie. Nie wiem, nie mam takiej wiedzy. I na tym etapie mojego postępowania dziękuję za rozmowę.
To
<laughs> Rozmawiała z wami
dziękuję ślicznie.
Ewa, która zjadła zakazany owoc.
Dziękuję Ci bardzo.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.
Fascynująca rozmowa. Dzwoń jeszcze nie raz. Trzymaj się.
No hej.
Odpocznij po telefonie. Przepraszam za zmęczenie. Trzymaj się. Dzięki.
No hej. No, także taka rozmowa. Dzisiaj jest niedziela, 20 lutego 2022 rok. Stop.